What the fuck is this? Eee, what the fuck? Siemanko, w ogóle tak wracając do ogólnie siemanko, z tej strony Pingwinus. I to jest jakaś nowa gra, pobrałem, no nie pamiętam, jak się nazywa, ale dziwna jest. Eee, pierdzielić to, nagrajmy to, jak wam się spodoba ta gra. Ścienie. Uuu, na planszę w dodatku. Hmm. Eee, o co chodzi? No i... No i... Eee, no i... <laughs> Co to jest? <laughs> Posłucha. To i menu. Play. Wow. Ja pierdolę. Stop, stop, again. Czekajcie chwilę. Eee, eee, I wonder what. Czekajcie.
Time is the overseer of all things.
Sorry za reklamski.
It sees men plan their dreams.
Ale to wkurwia. Wkurwia po jakimś czasie. Wow. Spierdzielaj na dół. <laughs> Ale o co chodzi? Eee, dziwne to. No dobra, spoko. Chyba to jest dziwne. Dobra, ja żegnam. Na następnym odcinku powitam was z powrotem.